Siema. Dzisiaj gramy na pierwszej wersji Minecrafta, która na ogół wypadło mi z głowy, jak ona się nazywa. I ja chcę zobaczyć, czy w ogóle tutaj coś można robić. I okej, mamy tutaj stone, który ma najgorszą teksturę i też cień ma najgorszą. Jeszcze gorszą w sumie. Ale... A. Czemu tutaj ta trawa wygląda jak na Optifine? Co się stanie, jak ją zniszczę? To cobblestone ma przez sekundę teksturę jak ten nowy. Ale to tylko przez to, że się nie załaduje i... Ciekawi mnie, czy znajdę tutaj coś takiego dziwnego w tej ziemi. Chyba jeszcze nikt nie nagrywa takich wersji Minecraft jakoś od 10 lat. Więc fajnie. Ogólnie jest ona lagowa. I się nie spodziewam, bo to jest pierwsza wersja Minecraft, którą Mojang wstawił tylko do launchera ze względu na to, że była już pierwsza pełna wersja, czyli Minecraft 1.0. Ale okej, da się tutaj budować. Jestem teraz w środku bloku. Mam X-raya. Tak, mam X-raya. Ale to chyba dobrze, bo chcę coś odkryć na tej wersji. Tak w ogóle.